Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Za to jest ten mocniejszy dzisiejszego wieczoru z braci, czyli Przemysław pomiędzy Australijczykiem a Bartoszem Bańborem. Bardzo dobrze z drugiego pola Jack Holder jako pierwszy melduje się w pierwszym łuku, ale Przemek już teraz rozpędza się po szerokiej, mało wyłamanym motocyklem i zaatakuje Jacka Holdera. Ależ wspaniała pika Przemka Pawlickiego, no tylko że siła odśrodkowa jest nieubłagana i Jack Holder momentalnie wraca na prowadzenie, ale skoro Przemek wygenerował prędkość raz, to robi to po raz drugi, tak jak wcześniej Fredrika Lindgrena, tak teraz Jacka Holdera. Nie ma znaczenia kaliber rywala, Przemysław dzisiaj przy W69 robi show, ale Jack Holder też chce się ścigać. Wyjechał teraz mocno przed nos Przemkowi Pawlickiemu, prawie doszło tam do kontaktu, ale na całe szczęście obaj jadą dalej i obaj gotowi są zafundować nam emocje do ostatnich metrów tego 12. wyścigu. Przemysław Pawlicki teraz po szerokiej, nie blokuje go Jack Holder i to Polak z powrotem wychodzi na prowadzenie. Jeszcze jedno okrążenie szans i nadziei Jacka Holdera na przeprowadzenie jakiejś kontry, ale Przemysław już chyba nie chce tego wypuścić. Ostatni łuk mniej więcej tą samą ścieżką obaj panowie, no więc jako pierwszy linię mety i tu w jakim stylu przekracza Przemysław Pawlicki.